Czy zdarzyło Ci się kiedyś scrollować TikToka i trafić na gościa, który w trzydzieści sekund tłumaczy, dlaczego jedzenie magicznego składnika rozwiąże wszystkie Twoje problemy? Albo na kogoś, kto cytuje jedno zdanie z badania naukowego i na tej podstawie buduje całą teorię o życiu, zdrowiu i zarabianiu milionów? Nienawidzę tego. Cześć, tu Paweł, a dzisiaj pokażę Ci, jak w pięciu prostych krokach przestać nabierać się na internetowe mity i samemu stać się mistrzem weryfikacji informacji. Dlaczego to takie ważne? Bo w internecie każdy może być dzisiaj ekspertem. Ktoś bierze fragment badania, wyrywa go z kontekstu i tworzy narrację, która nie tylko jest błędna, ale czasem jest wręcz niebezpieczna. Mówią ci, jak inwestować, co jeść, jak myśleć, a najgorsze jest to, że robią to wszystko tylko dla zasięgów, sprzedając puste obietnice. Ja chcę, żebyś po moich materiałach czuł się mądrzejszy, a nie zmanipulowany. Dlatego zanim przejdziemy do konkretów, mam do ciebie jedną prośbę. Jeśli to, co mówię, ma dla ciebie sens, zasubskrybuj ten kanał, a jeśli chcesz zobaczyć kulisy tego, co tworzę, jak działam na co dzień, wpadnij na mój Instagram. No i oczywiście sprawdź moją stronę the kind concrete kropka com. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów, w których dzielę się konkretną i sprawdzoną wiedzą. Gotowy? Zaczynajmy. Jak zostać swoim własnym weryfikatorem faktów? Dziś dam Ci proste narzędzie. To logiczny schemat, który możesz zastosować zawsze, gdy poczujesz, kiedy ktoś próbuje coś Ci wcisnąć. Ta metoda nazywa się testem C R A A P, czyli C R A P. Tak, wiem jak to brzmi, ale uwierz mi, że działa. To akronim pięciu kluczowych kryteriów. Przejdziemy przez nie krok po kroku. Krok pierwszy to jest currency, czyli aktualność. Pierwsza rzecz, na którą musisz zwrócić uwagę, to aktualność. Wiedza szczególnie w medycynie czy technologii starzeje się błyskawicznie. Zadaj sobie proste pytanie. Kiedy ta informacja została opublikowana? Artykuł o dietach sprzed dziesięciu lat może być już kompletnie nieaktualny. Czy na pewno chcesz opierać na nim swoje zdrowie? Sprawdź też, czy strona internetowa jest regularnie aktualizowana. Jeżeli ostatni wpis jest z dwa tysiące piętnastego roku, to sygnał, że już nikt o to nie dba. Zawsze sprawdzaj, czy źródło badania nie ma więcej niż pięć lat. To taki bezpieczny zakres rekomendowany również na uczelniach wyższych. Krok drugi to relevance, czyli trafność. Czy ta informacja jest naprawdę dla ciebie i jest na temat, którego szukasz? Czy ta treść odpowiada na twoje pytanie? Nagłówki często krzyczą co innego niż znajduje się w środku. Może to być zwykły clickbait. Dla kogo jest ta treść? Czy to artykuł dla kompletnych laików, czy wiedza specjalistyczna z publikacji dla naukowców? Musisz wiedzieć, z jakiego poziomu startujesz. Zanim przejdziemy do trzech najważniejszych punktów, które demaskują większość manipulacji, zróbmy krótką przerwę. Jeśli podoba Ci się ten konkretny, pozbawiony ściemy styl, pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał. Daj mi znać w komentarzu, czy kiedykolwiek nabrałeś się na jakiś internetowy mit. A po więcej codziennych informacji zapraszam na mój Instagram oraz na stronę the kind concrete kropka com.
Ok. Trzeci mega ważny punkt to authority, czyli wiarygodność. Kto za tym stoi? Kim jest autor? Czy ma jakiekolwiek kwalifikacje, doświadczenie, wykształcenie? Czy to prawdziwy ekspert, czy tylko gość, który dobrze gada do kamery? Czy można go zweryfikować? Uważaj na anonimowe profile. Jeśli ktoś nie chce pokazywać swojej twarzy ani nazwiska, to dlaczego masz mu zaufać? Krok czwarty to dokładność. To tutaj leży pies pogrzebany. Czy informacje są poparte dowodami? Prawdziwy ekspert zawsze poda źródła, badania, bibliografię. Manipulator powie: zaufaj mi, wiem, co robię. Czy możesz to potwierdzić gdzieś indziej? Jeśli jakąś rewolucyjną tezę głosi tylko jedna strona w całym internecie, powinna ci się zapalić tutaj czerwona lampka. Czy ten tekst jest obiektywny? Uważaj na emocjonalny język. Fakty przedstawia się chłodno i logicznie. Jeśli ktoś próbuje cię nastraszyć albo wzbudzić skrajne emocje, prawdopodobnie chce cię zmanipulować i liczy na zasięgi. Krok piąty to purpose, czyli cel. Ostatni krok, ale nie najmniej ważny. Dlaczego ta informacja w ogóle powstała? Zastanów się, jaki jest cel tej publikacji. Czy autor może chce cię poinformować, sprzedać ci jakiś produkt, a może wcisnąć ci jakąś ideologię i namówić na kurs w systemie M L M, którego tak bardzo nienawidzę. Naucz się odróżniać fakty od opinii. Zadaj sobie pytanie, czy to, co czytasz, to obiektywne dane, czy tylko czyjaś subiektywna interpretacja. Podsumowując, zanim następnym razem uwierzysz w sensacyjny nagłówek, zatrzymaj się na chwilę i zrób szybki test C R A P w głowie. Czy to jest aktualne? Czy to jest trafne i na temat? Czy ktoś za tym stoi, kto jest wiarygodny? Czy te informacje są dokładne i poparte dowodami? No i jaki jest prawdziwy cel tej publikacji? To prosty nawyk, który chroni cię przed dezinformacją. Mam dla ciebie wyzwanie. Przy następnej okazji, kiedy zobaczysz w sieci coś, co brzmi zbyt pięknie, żeby było prawdziwe, nie scrolluj dalej, zatrzymaj się i poświęć dwie minuty, żeby przeanalizować to, czy używając pięciu kroków jesteś w stanie odkryć coś nowego. Będę teraz z wami brutalnie szczery. Napisałem sobie ten podcast i przygotowałem się do niego, ale totalnie nie wiem, jak go zakończyć. Bo z jednej strony chciałbym poprosić was, żebyście napisali mi w komentarzu, co o tym myślicie i czy wiedzieliście wcześniej o czymś takim jak CRAAP Test. A z drugiej strony chcę was poprosić o udostępnienia jakimś swoim znajomym, może takim, co studiują albo którzy po prostu oglądają internet i czasami wierzą w jakieś niestworzone historie z internetu.
Ciekaw jestem, jaki był odbiór tego, czy w ogóle jest sens próbować i nagrywać dalej, czy ktoś w ogóle tego słuchał do końca. Wszystkiego dobrego. Cześć, pa.